Hej, chcesz, aby dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok był dla ciebie zajebisty? Jeżeli tak, to dobrze trafiłeś, będziemy się dobrze bawić. Krok pierwszy to jest taki, żebyś poszedł po sznur, związał i skoczył do Wisły. To powinno załatwić sprawę. W kolejnym kroku wyjaśnię ci, jak dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok może być zajebisty, a w nim jest nieoglądanie telewizji. Dziękuję wam za obejrzenie tego poradnika na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i pamiętajcie, zostawcie subskrypcję i komentarz. sześć tysięcy za kurs.